Eldo na rejonie, Hunter z podstawką na, przy mikrofonie i witam was razem z Ljajem Pyly w kolejnym odcinku z Trackmanii.
Dzień dobry, witam, witam.
Jak ktoś nie wie, dlaczego jestem tak pierdolnięty, że trzymam jakąś, jakąś metalową część na y, łapie, to niech sobie sprawdzi y, ostatni odcinek tego typu, y, który był wczoraj i dowiecie się, dlaczego mnie tak popierdoliło, żeby trzymać sobie...
<laughs> Jakie trolujące.
Czekaj, co? Bo nie, bo tu...
Nie, bo tak fajnie wszyscy jadą, a bo meta, nie? A tu kurde nie ma mety, bo tu checkpointy, panie, trzeba najpierw. Ożeż ty. A, no już wiem, jak tam jechać. Najlepiej jechać tak jakby tam w lewo yy, ścieżką. Jest taki spadek, potem jedziesz, kuwa, do checkpointa. O, dobra, i teraz tu jedę do checkpointa. Zajebiście, teraz tu skręcam, kurwa, jadę dalej i do mety. Tak jest.
Tak.
A, to ty ogarnąłeś, no to ja ci nie muszę mówić. No, ja, ja zapomniałem, że ja tu mam do czynienia z profesjonalistą, kuwa.
A jak? Oj, tutaj mnie trochę... Trochę mnie przyćmiło. O kurwa. Mnie pokolidowało.
My.
Myk.
My. My.
Ależ ja pierdolę, normalnie ta podstawka mnie...
I.
Słuchajcie, ja zacznę chyba kurwa relanium łykać, naprawdę, jak ziemniaki.
<laughs>
Przez tą jebaną podstawkę. Jak można kurwa nie ogarnąć, że są trzy elementy, kiedy pisałem, że są trzy elementy.
A.
I wysłać mi kurwa drugi element. Jak? <laughs> Nie wiem kurwa jak. Jestem załamany.
Hmm.
Ajajajajaj. Ale to jest dobry pomysł.
Hmm.
Bo tu się trochę... Trochę oszczędza. Tylko czy w ogólnym rozrachunku to będzie opłacalne?
Hmm. Kurwa.
Nie, w ogólnym rozrachunku nie. Czyli to trzeba jednak z lewej szybciej wyskoczyć. Czyli tu. Dokładnie tak jak Ljay pojechał, to tak trzeba, bo wtedy się bardziej...
To mi obserwuje, kurwa, no.
<laughs> Nie obserwuję.
<laughs> Ach.
Bo dobrze jedziesz, panie.
Noż ty, kurna. Nie mogę poprawić tego czasu w ogóle. Nie wiem, gdzie robię błąd, bo jadę naprawdę kuźwa na pełnej.
Ajajajajaj.
No teraz nie. Mm.
Tu. Tu.
No jakbym się nie odbił, to bym to zrobił. A tak dobry zakręt wziąłem, no.
O, ja też, ja też. Dobra, już wiem, gdzie mam problem. Z samym sobą mam problem. <laughs>
Sam... Dobrze. Noż ty kurde.
O kurwa, ale wskoczyłem!
Biorę dobrze te zakręty, no. <laughs>
Ale chuj zjebałem! Mm. Wpanikowałem.
A, no nie obijaj się tego te bandy, kurwa.
Dobra, tu mnie poturbował.
Magnes mam jakiś do tych band, jakiś przyczepiony, czy co?
<laughs> Powkładałem, powkładałem ci tam, wiesz, w opony.
No kurna. No ja mam takie wrażenie, no idealnie skaczę, to mi auto zaczyna się o wszystkie bandy obijać. No porąbane, no.
Tak! Jedź, kurwa! O! Ale poprawiłem o cały chuj. Myślałem, że lepiej poprawię.
<laughs> Dawaj, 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 jedź, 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 jedź!
No nie, no kurwa.
Poprawiłem czternasty, kurwa. <laughs> Bardziej nie poprawię.
Ta.
Czemu tak źle? A tak cisnąłem.
Remis! Ty, fuck, remis!
Jak remis? Gdzie remis?
Pierwsze miejsce mają, pierwsze i drugie miejsce mają taki sam czas dokładnie.
U.
O ja pierdolę, pierwszy raz w życiu widzę remis.
Aha, u. <laughs> No, to się rzadko zdarza raczej.
O kurwa.
Jeszcze taki sam, sam setnej w ogóle, no to...
No tak, tak, właśnie o tym mówię.
Jakby dwa komputery jechały obok siebie.
Mhm.
O nie, coś z wodą. <laughs>
Ja pierdolę wodę. Starczy mi ta, co w kubku ją mam. On se nitro nabija <laughs> teraz. Nie, to nie woda, to jest ziemia.
Jakieś rampy, kurwa. Jezu, co? Nie wiem, co ja zrobiłem w ogóle. To chyba nie był dobry pomysł.
Dobra, aby to przejechać.
Nie, to nie meta. No, gdzie jest meta, ty?
Dobra, jakoś przejechałem, ale popierdolona plansza fest. O kurwa.
Nie, to jest... A, to jest meta, tam był czek. Co? Czy, czy to trzeba przeskoczyć w pewnym momencie tak jakby na rampie do checkpointa?
Nie, ja tu nic nie przeskakiwałem. Nic kompletnie nie przeskakiwałem.
Okej. No to kurwa się zastanawiam, jak to zrobić. Bo najpierw jedziesz do tego checkpointa, tu se robi zajebistego kurwa drifta na pół kilometra.
Ale skróciłem. Ale kurwa skróciłem. O tak.
No nie, nie, no. Za szeroki zakręt. Abym zrobił tego checkpointa, no.
Ajajaj. Aż mnie obserwują.
No nie da się tego zrobić, kurde. No nie da się po prostu, no.
No jak się nie da, jakżem zrobił, no.
No ten, no bo ty jesteś, kuwa, inhuman, no i...
Inhuman.
Ugh. Dobra. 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 Ugh. Przynajmniej dojechałem.
Kurwa.
Piąte, no i dobra. Teraz cię, kurwa, muszę dogonić jakoś. <laughs> Ale jak to nie mam pojęcia.
Ja może bym tam bardziej pojechał szerzej?
Ale te rampy to są takie, no.
O, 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 o. O kurwa. Śmieszny jest te, śmieszne są te dwa checkpointy obok siebie, bo można je...
No właśnie takie niefajne. Nie podobają mi się.
Ja tam bardzo ciasno je biorę, wiesz? Nie przejeżdżam przez całe bramki, tylko w środku bramek wręcz.
No ja też. No ja, ja trochę też, tylko że no tracę tam trochę speeda i przez to potem mam problem.
Myk. Ojojoj, mnie podbiło. A, mnie powyprzedzali już.
No przecież... O, panie.
Nie, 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 nie. My...
Dobra, poprawiam, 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 dawaj! Ach. No i nie poprawiłem? Co? A poprawiałem na każdym. Ty szmaciarzu jeden.
Ja się zastanawiam tylko nad metą, wiesz, jak ją wziąć.
No.
Czy wziąć ją szerzej, czy wziąć ją po, we, po wewnętrznej? Bo tam są dwie możliwości.
Mm, ja biorę tą po prawej w sumie.
Po prawej bierzesz, ja, ja tą po lewej właśnie bym spróbował. Bo tam mi się wydaje, że trochę więcej będę miał prędkości.
Noż ty. Nie no, te, te podwójne koło siebie mnie załatwiają, dosłownie, za każdym prawie razem. Bo tak chcę fajnego drifta zrobić i nie wychodzi.
O, wziąłem po zewnętrznej i trochę poprawiłem czas. Ale już nie dam rady. Kurwa, szkoda.
No, dupa.
Ale i tak bardzo ładne czasy wykręcasz.
Dziesiąte. No staram się, kurde, bo to trudne te lol mapsy są nieraz.
Ty, ja w ogóle zszedłem poniżej trzydziestu tysięcy już, tak patrzę na pozycję. <laughs>
A to dobrze?
No to dobrze. No w Europie, w Europie jestem, jestem top trzydzieści tysięcy w Europie w tę grę, kurwa.
Ja tam się nie znam. Uuu, ja jestem sto dziesięć, sto dziesięć tysięcy.
Także do przodu.
<laughs> O, dobra, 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 dobra. Już wiem, już wiem, już ja wszystko wiem.
<laughs> Już wiem, już wiem, wszystko wiem.
Do pierwszego zakrętu wiem.
<laughs>
<laughs> Potem się zaczynają schody.
Najpierw w lewo, a potem pizda ogień, wąskie drzwi.
<laughs>
Dobra, fajnie, dobrze, dobrze jest przypierdolić sobie tak na początku. Okej.
O nie, no zaś jakiś kuźwa zakręt zajebiście wąski.
Okej. LOL. Tak mi beznadziejnie poszło?
Mnie ten zakręt wąski załatwił, bo nie wiedziałem, że aż taki wąski będzie. Dawaj, dawaj, no, no musiałem w bandę uderzyć, dobra, ale chociaż trzecie na początek.
Myk. Czwarte.
No i... <laughs> Miałem przez chwilę trzecie, okej? <laughs> Wiem, co widziałem.
<laughs>
O kurde.
Ajajajajajaj.
Nie, ale gierka pomimo tego pamiętam, jak kiedyś tak oni sobie myślałem, że no nie, no raczej bym w nią nie grał i w ogóle daje satysfakcję, jak się tak kurczę przejedzie coś i w ogóle to jest mega. O fuck. Że wiesz, namęczysz się, namęczysz, namęczysz, taki wiesz, tryhard, tryhard i nagle kurde się uda i takie jest.
No giereczka fajna.
<laughs>
Giera bardzo fajna. Purpos teraz płacze, że go tak objeżdżam w te Trackmanie. Pokazał mi tę grę, a teraz lepszy od niego.
Ach, siódme. Dalej za. Nie, no nie mogę Huntera przebić, no. Ja czekam na ten moment, kiedy ja po prostu, wiesz, pod koniec wykręcę taki zajebisty czas.
Ale wiesz, to dlatego, że ja z policją współpracuję. Zobacz na mój czas. Po prawej, czy nie, po, nie po prawej stronie. Ja widzę.
Czekaj, czekaj. Uuu! Dawaj, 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 dawaj. O, znowu siódme. A poprawiłem. <laughs> Teraz dziewiąte.
Końcóweczka mojego czasu, zobacz, człowieku.
<laughs> Orzesz ty.
Ten numer to kłopoty, pamiętaj to.
Kurde. Nie, bo tak patrzę, że prawie za każdym razem jestem minimum pół sekundy za tobą, a to jest dosyć sporo, bo jakbym był za tobą, wiesz, jakiś tam setnych kilka, kilkanaście, to jeszcze spoko, nie? Ale jestem dosyć sporo, więc brakuje mi dużo, dużo umiejętności.
Spoczko, spoczko, wszystko się wyrabia z czasem.
Ta.
Ja w ogóle tak myślę, żeby się przerzucić na pada w tej grze, bo w napadzie jest o wiele lepsza kontrola.
Serio?
Tak, bo jak klikasz strzałkę, jak klikasz strzałkę, to masz pełny skręt kół, nie?
Nie wiem, ja w ścigankach zawsze na klawiaturze.
A na padzie możesz sobie zdecydować, czy chcesz delikatnie obrócić się, czy bardzo.
No, no. Aha, aha, aha.
Ale bym teraz kurwa czasa jebnął, Boże!
O Jezu.
Niam, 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 niam.
<laughs>
Jakiś taki klakson ktoś miał. Kurde, ty teraz tego pierwszego zakręta pokonać nie mogę. Tak ładnie go robiłem na pełnym.
Ajajaj.
Nie wiem, jak ja go robiłem, naprawdę.
No to coś trzeba, yy, trzeba panie ciaśniutko przy zielonym.
Ej, o. No to tak właśnie jakoś robię, tylko że... Yy, o, no, ej, serio! Pierwszych tam dziesięć czy ileś przejazdów miałem za każdym razem ten zakręt idealnie, a teraz kuźwa za każdym razem mam problem z nim.
A to tak ty jest, panie, z tymi.
Ja nie mogę, to ja się roz, roz ten, roz, roz, rozstroiłem się, kurde.
<laughs> Rozstroiłem się.
Dobra, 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 dobra. O, dziewiąte, jej.
Kurwa mać.
O, jestem za tobą.
O, to z... ale zobacz, jaka różnica.
Uhu. <laughs>
Panie.
Dobrze, teraz już jestem trochę zadowolony.
Ja na twoim miejscu to bym był trochę bardzo, bo zrobiłeś bardzo przyzwoity czas.
Kurde ma.
O, teraz mi poszło.
No ta, dobre. <laughs> Se byłem za tobą. <laughs> O, żeś ładnie poprawił, no.
Teraz pierdolnąłem trzecie miejsce, elegancko tego typu bęc.
Ponad pół sekundy.
No, także widzicie, był remis i jest siódmy bieg, kurwa, w postaci podstawki, mogę ją w końcu ściągnąć.
Ale w pierwszej dziesiątce.
Także serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że wam się podobało, wszystkie instrukcje macie w opisie. Wbijajcie do ljaya kropka pl na kolejne odcinki. Do następnego, trzymajcie się and yo.
<laughs> Zapraszam. Hej, hej.